Stali i czekali tylko aż coś walnie, nie? Albo jak było bardzo późno w nocy i było ciemno, to tak stawaliśmy. <laughs> Bo nie wiadomo było, gdzie spadnie ten garnek. Hmm, zrespili się. Na raskę. O. Hi, Caves! Sok mi się skończył. Nie mam w lodówce nowego. Nie to, że nie mam w ogóle. Nie mam w lodówce nowego. Nie wiem, czy chcę, chcę ciepły sok. Dobra, najpierw w tą stronę pójdziemy. Z czym te duchy walczą? Czy to one puszczą? Nie. One tego nie puszczają. Ale z kimś walczą. Ała! No. Oh no! Śnieg spadł? Coś kręcisz chyba. Boli mnie to. Czy się odrodzi moja ważka? Jest. Jedz. Dobra, ratujemy go. Cyrus. Miley Cyrus. Niepodobna.
Please do something about these green droids.
Bardziej wygląda jak Hannah Montana.
They insist on moving everything in sight.
Hannah Montana. Nigdy nie rozumiałem tego, tej fascynacji. W ogóle te wszystkie takie programy młodzieżowe, młodzieżowe, dziecięce Disneya to takie, nie wiem, takie trochę cringe'owe. Ja wiem, że jak byłem, nie wiem, dzieciakiem, to też oglądałem cringe'owe rzeczy. Ale nawet jak już byłem, powiedzmy, w tym takim, no, cringe'owo-młodzieżowym wieku, to takie Hannah Montana dla mnie były durne, nie? Te programy tego typu. O! Wróżki. Pomagacie czy zabijacie? Jak jest? Cześć! Hej! Uuu. Czy ściągacie w dół? Do piekła. Tu trzeba do końca najpierw iść. Dobra. Wróżki. Help. Pomagacie? Gincie! Dwa. Gusła. Czary. O, coś do domu. Do szkoły? Szansowa. Cedric. Znacie jakiegoś Cedrika?
Try combining your supercharge with jumping and gliding, and really explore the high cave.
Maga? Maga Wizarda? Podpowiem, że martwy z Hufflepuffu. Kto wie, ten wie. Kto, kto jest w Hufflepuffie, ten wie.
<laughs> Nowy Batman. Tak, nowy Batman jest w Hufflepuffie. Bardzo dobrze, Zoziek. Widzę, że masz dużą wiedzę o kinematografii. Te wróżki mnie podsadzą? Nope. O, patrz. Pomagają mi. Gdzie ty? Gdzie wy mnie tutaj? Co to jest? Aha, dobra. Już czaję. To tylko rozbieg muszę wziąć i skok. Ja nie wiem, jak mogli do Batmana wziąć Edwarda. Już jak Bena Afflecka brali, to był takie trochę... Ale Pattinsona? No nie wiem po prostu. Widziałem trailer. <laughs> Do piwnicy te wróżki. Oj, Zoziak. Specjalnie chyba. Koło basenu. Gdzie ta owca? Chodź, przydasz się. Jedz. W koło jacuzzi. Bum. Jak nie możesz dogonić naokoło, przejdź przez. Może te wróżki chciałem pokazać kotki w piwnicy. Dobra. Jeszcze jeden smok i połowa hajsu. I jeszcze jedno jajko? The fuck? Jeszcze jeden Zoziek? Jest na skróty. Okay. Ogólnie w życiu nie ma na skróty. A jak musisz kogoś dorwać, to nie patrzysz, tylko na skróty walisz. Zemsta musi być szybka. Po angielsku mówi, że revenge has to be swift. Tak jak Taylor Swift.
I hate those bugs. When I become big and strong like you, I'll squash them all.
Hmm?
Until then, remember that Supercharge makes you invincible.
Naprawdę? Dzięki. O. Pająk.
Um, Supercharge makes me invisible. Ah, fuck me. No. Ah. No. Nie mogę właśnie. Nie mogę kill him. Dawaj mi wróżkę. Czy wróżkę? Dlaczego Spyro mówi, że nie lubi robaków, jak jego kompanem jest ważka? Bardzo nie w porządku. Jeszcze wrócę do tego. A, już wiem, ja muszę zbiec z tej góry na tego pająka. Supercharge. Bom! Pozwolę sobie dabnąć. Wiem, wiem, że to już e, znak zamierzchłej przeszłości. Dab. Ale ten, ten znak powinien być doceniany przez dzisiejszą młodzież również. To jest ciężko powiedzieć, bo dab powstał wiele później niż ja byłem młody i przestał być już na topie. Nie wiem dlaczego. Świetny znak. Teraz robią sheesh. Jakby to miało być lepsze. Jesus Christ. Pokolenie TikToka. Nie wróżki. Jak tam? O, jest Zoziek. Został pa e, pająka diament? Może jeszcze go dorwę. Okej. Zakładam, że po lewej będzie Zoziek biegła. Znaczy po prawej, ja po lewej pobiegnę. Będzie na skróty. Tak zaproponowałem, skoro były po lewej skrzynki. A nie, patrz. Ajajaj, już miałem ją. Chodź tu. Będzie pieczyste. Będzie szynka z grilla, chodź. Dawaj jajko. He, he, he.
No to jest moje kolejne pytanie właśnie do czatu. Czy ja powinienem wszystkie te kamienie szlachetne nazywać diamentami, skoro diament jest taki totalnie, dosłownie przezroczysty, biało-przezroczysty? Nie powinienem nazywać jakieś szafiry, szmaragdy i... I co? Zgłupiałem. Jak się nazywają te? Szafir, szmaragdy? Szafir jest zielony, szmaragd jest czerwony. Dobrze mówię? A niebieski? Jakiś lapis? Nie, lapis to zwykły taki kamień, nie? Taki chujowy. <laughs> Kijowy znaczy. Tfu, tfu, tfu. Zgłupiałem do reszty. Szafir? Ru- Rubin to jest czerwony. Ale też... Dobra, nieważne. Aj, nie pytajcie mnie po prostu o biżuterię. O no! A! What's up, what's up, what's up? What's up? Dobra. Szafir jest niebieski. Szmaragd jest zielony, a rubin jest czerwony. <laughs> Doszedłem do tego chyba. Jak mam załatwić te pająki? Chciałem, chciałem by wiedzieć. Dasz mi moc? Daj tę moc. Buziaka w nosek. A jaką mam dziewczynę? O, mogę... A. Super ogień. Szybko. Już załatwione. A potrzebuję nakarmić moją ważkę. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy pięćdziesiąt hajsu mi zostało, tak? Ale tu już mi każe wracać naokoło z powrotem do domu. Gdzie mnie jeszcze nie było? No, nie chcę tego ognia od ciebie. Uff, ale się palę. Uff, uff.
Czy tu jeszcze coś leży dla mnie do zdobycia? Jeśli nie, to gdzie jest pozostały hajs? Tam jeszcze może być, bo ja wracałem chyba, nie? Nie szedłem, no właśnie, nie szedłem tędy do końca. O nie, to muszę jeszcze tu wrócić z, tą, z, tym, z tym ogniem. Dobra. Idę do wróżki jednak z powrotem. Jednak chciałem te buźki. Dawaj. No. Smokaj. I lecim. Ha. No biegnę. Szybko. Cztery, trzy, dwa, jeden. Jest. Easy. Wszystko? Jeszcze to i będzie max, nie? Czekaj, jakiego mam załatwić? U niego jest max, u niego jest piątka jeszcze, nie? Czy jak przebiegnę obok, to będzie. U niego jest dycha. Ale mogę tam z góry skoczyć, nie? Od razu tu na dół. Tak trzeba zrobić. Dobra, biegnę. Ała, mój łeb. Ha! Dawaj buźki. Muszę pająka załatwić. Zadychę załatwię. Gdzie to było? Czekaj. Wait, what? A nie, to dobrze, tędy powinien iść. Nie ogarnąłem. Well, shit. Aj, aj, przestań mnie jeść. Kurczę, zapomniałem, że się zespiły z powrotem. No nie! Zostaw mnie w spokoju.
A ty kurde. O ja, i teraz wszyscy tam są zrespieni. Dlaczego to się respi, jak zginę? Okej, ostatnia dycha. Max jest. Wszystko jest do exitu. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Życzę miłego dnia. Wszyscy happy. Mm. No jeszcze nie wskocz! Oh, god damn it. Czekaj, czekaj. Tutaj muszę, nie? Wróżki. Daleko. Tam nie chcę. Tu chcę. Oła. Mój łeb. Dzięki. No, bawi cię to?